Steal a Brainrot to gra, która niewątpliwie pobiła wszystkie rekordy Robloxa. Właśnie, Robloxa, ale w ostatnim czasie pojawił się wysyp serwerów Minecraft, które oferują tryb Steal a Brainrot. A dzisiaj w nią zagram i postaram się zdobyć najlepsze brainroty. Czy mi się to uda? Oglądaj do końca. Jo, widzowie, patrzcie na to, mamy li, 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 la. Nie umiem tego mówić nawet. Dobrze. Powoli rozwijało się moje imperium, ale było to stanowczo za mało. I tak, dobrze widzicie. Kupiłem kolejnego Lilila. Niestety nie było mnie jeszcze stać na moje marzenie brr brr patapim. Ale nie zmienia to faktu, że, że kupiłem Team Cheese'a za aż pięćset dolarków i zarabiam pięć yy, tych też dolarków na sekundę, więc myślę, że jest to opłacalny deal. A więc jak teraz widzicie, moje imperium się bardzo rozrasta. Kupiłem Flurry Flura za siedemset pięćdziesiąt tych dolarków i zarabiam aż siedem. I widzicie, jak ta kasa rośnie? O kurna. Więc jak teraz widzicie, serio poleciałem na grubo. Kupiłem Pipi Kiwi, które naprawdę jak na razie generuje dużo kasy. Zacząłem zbierać kasę po to, by kupować nowe brainroty i rozwijać moją dotychczasową bazę. A więc trochę się pozmieniało. Dokupiłem nowe brainroty, które naprawdę dużo kasy generują. Przez co w sekundę mam, odrobiłem wszystko, za co kupiłem na przykład Trulimero Trulicina, który generuje aż sto pięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia pięć na sekundę dolarków, co jest bardzo moim zdaniem potężnym wynikiem. No i już sobie odrobiłem wszystko, co za niego wydałem. Bardzo jest dużo brainrotów i jeżeli możecie mi napisać, to jak tu się powiększa piętro? Jezu, ledwo zdążyłem cię kupić. Dobra widzowie, kupiłem najlepszy możliwy wybór, mianowicie brr brr patapima. Niesamowite. Ale na dzisiaj to koniec. <laughs> Teraz to koniec. Kończymy z wynikiem sto czterdzieści tysięcy kasy. No i z takimi brainrotami. Możecie ocenić, czy na ten czas, który, który grałem, no mianowicie jakieś to było dwadzieścia minut, coś takiego, czy zdobyłem dobre rzeczy. A ja muszę spadać, bo ktoś mi zaraz ukradnie brainroty.